Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział do swoich apostołów: kto kocha ojca lub matkę bardziej niż mnie, nie jest mnie godzien. I kto kocha syna lub córkę bardziej niż mnie, nie jest mnie godzien. Kto nie bierze swego krzyża, a idzie za mną, nie jest mnie godzien. Kto chce znaleźć swe życie, straci je, a kto straci swe życie z mego powodu, znajdzie je. Kto was przyjmuje, mnie przyjmuje, a kto mnie przyjmuje, przyjmuje tego, który mnie posłał. Kto przyjmuje proroka jako proroka, nagrodę proroka otrzyma. Kto przyjmuje sprawiedliwego jako sprawiedliwego, nagrodę sprawiedliwego otrzyma. Kto poda kubek świeżej wody do picia jednemu z tych najmniejszych, dlatego że jest uczniem, zaprawdę powiadam wam, nie utraci swojej nagrody. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Usłyszeliśmy przed chwilą fragment Ewangelii Mateusza, dziesiątego rozdziału. I w ten fragment, nie wiem czy pamiętacie z poprzedniej niedzieli, on się właściwie zaczyna takimi słowami bardzo mocnymi, że rodziny przed sobą, przeciwko sobie wystąpią, że Pan Jezus przyszedł na ziemię rzucić, rzucić ogień. Mateusz rysuje taką dramaturgię i tutaj mamy kilka wątków w tej Ewangelii. O wszystkich się nie da powiedzieć, ja chciałbym się skupić na jednym. Jednym, który wydaje mi się bardzo istotny w tej perspektywie. Mianowicie, wielu kaznodziejów, którzy dzisiaj z pewnością komentowali tę Ewangelię, użyją znanego sformułowania świętego Augustyna. Pewnie go słyszeliście wielokrotnie i zdajecie sobie z tego sprawę, być może nie wiecie, że to święty Augustyn powiedział. Święty Augustyn miał powiedzieć, jeżeli Bóg jest na pierwszym miejscu, to wszystko inne jest na właściwym miejscu. I właściwie taką mam intuicję, że wielu z kaznodziejów dzisiejszych użyje tak czy owak tego stwierdzenia, bardziej odwołując się do niego lub nie, bo to by nam sugerowała Ewangelia. Niemniej <clears throat> można popatrzeć na to stwierdzenie inaczej niż to zwykło się patrzeć, bo intuicja by nam podpowiadała, że należałoby powiedzieć, Bóg jest na pierwszym miejscu, a moja rodzina, Mój, moje przyjaźnie są poniżej i wystopniować tą relację. Czy tak należy interpretować tą Ewangelię?
Zaproszę Was do trochę innej interpretacji, która być może Wam się bardziej spodoba, bo przyznam, że we mnie zawsze rodzi się taki bunt, w szczególności na przykład kiedy myślę sobie o małżonkach, że rozumiem, że Pana Boga trzeba kochać, no ale właśnie, no ale. No ale trudno jest to zrobić tak naprawdę, jeszcze kochać bardziej niż swoją ukochaną żonę, czy ukochanego męża, czy rodziców, czy, czy dziecko, że to tak po ludzku jest bardzo trudne. I myślę, że jest pewien sposób, w który można znaleźć odpowiedź, nie odrzucając Augustyna i nie przecząc w żaden sposób Ewangelii, a jednocześnie będąc tą intuicją ludzką jakby po linii, mówiąc, że to nam trochę jakby nie grało, jakby Pan Bóg mówił, że kogoś trzeba kochać mniej, a kogoś kochać bardziej. Kiedy popatrzymy na Ewangelię, na Słowo Boże i Pismo Święte w całości, to zobaczymy, i znowu lubię wracać do Księgi Rodzaju, zobaczymy, że Bóg jest twórcą. W tym sensie stwarza świat, ale teologia nam powie, że nie tylko go stworzył, ale też podtrzymuje go cały czas w istnieniu. To jest bardzo ważny moment, żebyśmy sobie uświadomili, że istniejemy tylko dlatego, że Pan Bóg tego chce. I gdyby przestał chcieć, to byśmy po prostu przestali istnieć. To jest w Jego mocy. W ten sposób możemy sobie od razu uzmysłowić, że cały nasz świat, cały glob, natura, to wszystko, w czym, po czym się poruszamy, istnieje dzięki mocy Bożej. W tej rzeczywistości jest moc Pana Boga. Kiedy czytamy Dzieje apostolskie, to słyszymy w pierwszych rozdziałach Dziejów Apostolskich moment zesłania Ducha Świętego. I Kościół nas uczy, że przyjmując najpierw chrzest, przyjmujemy Ducha Świętego, a potem przyjmując bierzmowanie w sposób też wyjątkowy i szczególny, doznajemy mocy Ducha Świętego. W ten sposób, możemy powiedzieć, w jakiś mistyczny sposób żyje w nas Bóg, jest w nas Bóg, jesteśmy przeniknięci samym Bogiem. I oczywiście trzeba uważać, żeby nie pójść za daleko. To nie jest tak, że Bóg jest wszędzie i Bogiem jesteśmy my wszyscy, bo to byłoby herezja w Kościele. Ale Bóg przenika sobą całą rzeczywistość i to dzięki Bogu istniejemy, to my doświadczamy Ducha Świętego. Z pewnością znacie też takie myślenie, tradycyjne myślenie katolickie, które mówi: zobacz w człowieku ubogim Pana Boga, bo w człowieku ubogim bardzo wyraźnie tego Pana Boga można jakoś zobaczyć. Jeżeli pójdziemy tym tropem i zobaczymy, że w, we wszechświecie, a w szczególności w człowieku, my mamy, do, do, że Bóg przenika to wszystko, to kiedy usłyszymy tą Ewangelię jeszcze raz i zobaczymy, że Bóg domaga się, przede wszystkim Bóg domaga się miłości, to zobaczymy inną perspektywę. Przestaniemy to układać w drabinkę, tylko odrzucimy cały ten koncept drabinkowej miłości. Najpierw kochaj Pana Boga, później siebie, potem bliźniego, potem przyjaciół, rodzinę i tak dalej, i tak dalej. Nie będziemy myśleli w taki sposób, tylko popatrzymy na to inaczej. Patrzymy, ukochaj Pana Boga, który jest w całym stworzeniu.
Ukochaj Pana Boga i ukochaj jednocześnie wszystko, co jest na tym świecie. Ukochaj naturę, ukochaj ziemię, ukochaj drugiego człowieka. Doświadcz, zobaczcie, że to jest zupełnie inne myślenie. Jeżeli my popatrzymy na to w ten sposób, w taki mistyczny sposób podejścia do miłości Pana Boga i uświadomimy sobie, że miłość do Pana Boga, ona się rozlewa w całej powierzchni, w całej rzeczywistości, bo każdy z nas ma Ducha Świętego, bo Bóg podtrzymuje świat przy istnieniu, bo Jego mocą jesteśmy przeniknięci, to uświadomimy sobie, że miłość do Pana Boga jest czymś, co się rozlewa. I jeszcze jedna rzecz. Jeżeli myślimy o prawdziwej miłości, to miłość nigdy nie zatrzymuje i nigdy nie wartościuje. To trochę tak jakby powiedzieć, że mama kocha bardziej jedno swoje dziecko od drugiego. Kocha może inaczej, może w inny sposób, ale nie wartościuje tej miłości. To nie jest tak, że mówi tak albo inaczej. Prawdziwa miłość nigdy nie dopuszcza do siebie wartościowania. Jeżeli tak pójdziemy i tak będziemy czytali tę Ewangelię, to zobaczcie, że jesteśmy w momencie, w którym prawdziwa miłość Pana Boga rozlewa się na całe Jego stworzenie, na każdego człowieka. I nie wchodzimy w, w układ wartościowania, w którym mówimy, my musimy najpierw ukochać Pana Boga, a potem na drugim, trzecim, czwartym miejscu jest ta czy inna osoba. I to jest wyzwanie chrześcijańskie, żeby tak zafascynować się miłością Pana Boga, żeby ona umiała się rozlać na całe stworzenie, czego każdemu z nas tutaj obecnych bardzo życzę.